Jak ulepszyć bryłę nowoczesnej stodoły? Na program zaprasza Njord, producent ekstremalnie odpornych impregnatów do drewna. Dom, który tu oglądamy, jest dumnym reprezentantem bryły nowoczesnej stodoły, niesamowicie popularnej w Polsce i szczerze mówiąc, moim zdaniem już nieco opatrzonej. Nasi bohaterowie, Michał i Magda, budując właśnie ten dom, stwierdzili, że ta bryła przy takich wymiarach generuje pewne ograniczenia. Dlatego zdecydowali się wprowadzić tu pewną sporą modyfikację. Dobudowali taką oto oranżerię, która daje mnóstwo korzyści.
Budując ten dom, korzystaliśmy z gotowego projektu, niemniej dopasowaliśmy go na potrzeby naszej rodziny. Ten dom jako dom całoroczny, w którym spędzamy jesienne i zimowe wieczory, więc potrzebowaliśmy tą przestrzeń zabudować, bo też brakowało nam w planie pierwotnym takiego oddechu na salon połączony z kuchnią i z jadalnią, dlatego powstał pomysł tej oranżerii. Potrzebowaliśmy też światła i ta oranżeria na pewno to daje, bo mamy okna na dwóch ścianach, właściwie od ziemi do sufitu.
I wchodzimy do środka domu. Tutaj uwagę od razu zwraca bardzo duża strefa przechowywania. Możemy schować buty właśnie pod tą klapką, zawiesić kurtkę i mamy też wielką szafę wolno stojącą, która dobrze jest dopasowana do gabarytów tego wnętrza, a więc nie trzeba było tutaj budować zabudowy. W tym skrzydle mieści się rozdzielnica i całe zaplecze techniczne, narzędzia oraz płaszcze pod tymi dwoma skrzydłami. Z przedsionka przechodzimy do oranżerii, którą przed chwilą pokazywałem Wam z zewnątrz. Zwróćcie uwagę, jak dużo światła naturalnego tutaj wpada i w tych komfortowych warunkach możemy podziwiać naturę przez cztery pory roku. Ale podłużny kształt tej przestrzeni też sprzyja usytuowaniu tutaj jadalni. Mamy duży stół, który pomieści całą rodzinę, możemy też go powiększyć, a więc bez problemu nawet większa rodzina podczas takich okoliczności jak święta czy czyjeś urodziny spotka się w komfortowych warunkach, a lokacja jadalni tuż obok kuchni jest też bardzo wygodna w użytkowaniu. Blat na tej szafce tworzącej wyspę i okalający ścianę działową prowadzi nas do wnętrza domu i kuchni, gdzie zaraz będziemy, ale najpierw słów kilka o salonie, gdzie teraz się znajduje. Rozstaw ścian wynosi tu niecałe 5 metrów i teraz wyobraźcie sobie, że nie ma tej cudownej oranżerii i stół w jadalni musimy ulokować w tym miejscu. Czyli spożywamy posiłek pomiędzy telewizorem a strefą wypoczynkową na tej sofie. Byłoby to mało wygodne, mówiąc delikatnie. Idziemy dalej, do kuchni.
I tutaj widzimy, jak dobrze zaprojektowane zostało wnętrze tego domu, ponieważ kiedy przebywam w tej przestrzeni, przygotowuję posiłek, gotuję jakieś pyszne danie, kroję warzywa, cały czas jestem w kontakcie z domownikami w jadalni, w salonie, słyszę, co dzieje się na piętrze czy w tym pomieszczeniu za mną, a dodatkowo to, co najważniejsze, będąc tutaj podziwiam to, co wyjątkowe w tej lokalizacji, czyli piękny las za oknem. Na parterze znalazły się jeszcze dwa pomieszczenia. Toaleta, a właściwie pełnoprawna łazienka, ponieważ mamy tutaj otwartą kabinę prysznicową i ciekawe wykończenie brodzika, który zazwyczaj wystaje ponad poziom podłogi. Tutaj został zlicowany z podłogą i w nią wpuszczony. To bardzo estetyczne i praktyczne wykończenie. A za ścianą kuchni ostatnie pomieszczenie. Niewielkie, ale niesamowicie praktyczne, kiedy odwiedzają nas goście, bowiem jest to pokój gościnny. Przechodzimy na piętro i znajdziemy tu trzy sypialnie oraz toaletę. Dwie pierwsze po mojej prawej stronie należą do dzieci. I co prawda te dwie niewielkie przestrzenie można byłoby połączyć w jedną większą sypialnię, ale z szacunku do dzieci i ich woli stanowienia o sobie są dwa oddzielne pomieszczenia. To niewielkie sypialnie mają około 5 do 6 m2, dlatego też w przejściu nie ma skrzydeł drzwi, które zajmowałyby cenne metry kwadratowe, ale szczerze mówiąc, w takim domu umieszczonym właśnie na działce, w tych sypialniach się tylko śpi, a nie przybywa, więc nie potrzeba większego pomieszczenia. Mamy tutaj również na piętrze toaletę, w której nie znajdziemy kabiny prysznicowej, no bo w takim domu wystarczy w zupełności jedna, z której wygodniej się korzysta na parterze. Zapraszam do Królestwa Rodziców, z którego roztacza się piękny widok na las za oknem, który jest swego rodzaju wisienką na torcie tego właśnie domu i całej tej lokalizacji. Sypialnia dużo większa niż sypialnia dzieci. Bardzo przestronna. Nikt w domu całorocznym nie powstydziłby się wymiarów takiej właśnie sypialni. Mamy tutaj szerokie łóżko z wygodnym dojściem z każdej ze stron. Znalazła się taka szafka, ale dodatkowo, bo nie mamy żadnej szafy wolno stojącej, żadnej zabudowy, znalazła się przestrzeń przechowywania w pojemniku pod łóżkiem. Mamy też biureczko, przy którym możemy popracować, ale także fotel, gdzie w wolnej chwili wieczorem usiądziemy, pokontemplujemy przyrodę albo przeczytamy książkę.
Dom to projekt na zgłoszenie. Powierzchnia zabudowy to 70 m2, niecałe 8 na 9 metrów po konstrukcji, 7 metrów wysokości.
Któż z nas, proszę Państwa, nie chciałby mieszkać w takim miejscu, budzić się o poranku, nasłuchując śpiewu ptaków, a nie klaksonów sfrustrowanych kierowców w wielkomiejskim zgiełku? Otóż mieszkanie na łonie lasu, blisko natury, może być naprawdę błogosławieństwem dla naszej duszy. Ale jest jeden podstawowy problem. Takie działki bardzo trudno znaleźć. Jak wobec tego udało się to naszym bohaterom?
Działka sama nas znalazła i to jest to po prostu najlepsze z możliwych rozwiązań. Odwiedzając w weekend naszych przyjaciół, tak bardzo nam spodobało się to miejsce, że uznaliśmy, że moglibyśmy tutaj kiedyś w przyszłości się wbudować i tak się szczęśliwie złożyło, że była wolna działka.
Często pod naszymi odcinkami kręconymi w takim anturażu zastanawiacie się w komentarzach i pytacie, jak to możliwe, że ktoś zbudował dom w lesie. Otóż formalnie nie każda zadrzewiona działka jest lasem. Ta na przykład jest działką rekreacyjną i budowa takiego domu była tutaj możliwa. Jednakże dookoła mnie drzewostan jest na tyle bogaty, że musiał on generować pewne komplikacje w tym przedsięwzięciu.
Działka była bardzo zalesiona, więc z bólem serca, ale na potrzeby budowy domu musieliśmy kilka drzew ściąć, ale uznaliśmy, że jakby tylko minimum i tylko te, które są niezbędne. Natomiast jeśli chodzi o skarpę i tą górkę, to było to, co tutaj zostaliśmy i to, co tak naprawdę najbardziej nam się spodobało, to, że ten dom jest na podwyższeniu, a z drugiej strony też jest trochę schowany za tą skarpą, także nie ingerowaliśmy w to, co tu zostaliśmy, z wyjątkiem tych paru drzew.
Są dwie podstawowe szkoły budowania domów. Albo robimy to sami, generując olbrzymie oszczędności, jednocześnie poświęcając swoje życie zawodowe, a niekiedy także rodzinne. Albo decydujemy się powierzyć budowę domu wykwalifikowanej ekipie. I tak właśnie było w tej sytuacji ze względu na to, że Magda i Michał musieli swój czas poświęcić na życie zawodowe i rodzinne. Ten fakt wpłynął w sposób zdecydowany na ostateczny koszt budowy tego domu.
Nie udało nam się zmieścić w zaplanowanym budżecie, mimo że przygotowywaliśmy się do tego dosyć skrupulatnie i wydawało nam się, że nic nas w trakcie realizacji nie zaskoczy. Koszt budowy domu w stanie deweloperskim to 500 000.
Ta kwota wzięła się pewnie stąd, że stawialiśmy na jakość, na dobre materiały, z których był budowany dom, elewacja, taras, na rozwiązania technologiczne, które w nim są, ogrzewanie na podczerwień, solary, wszystkie te zdalne rozwiązania, które pozwalają nam go ogrzewać z Warszawy. No ale to sprawiło, że już przy wykończaniu wnętrz musieliśmy bardziej tego budżetu już pilnować. Stąd dużo takich rozwiązań low-costowych z sieciówek, jak choćby zabudowa w kuchni, zabudowa w wiatrołapie, meble, które są zbieraniną trochę rzeczy z naszych rodzinnych domów, pamiątek po rodzicach i dziadkach.
Ten dom jest zbudowany w technologii drewnianej szkieletowej, która z czasem zyskuje w Polsce coraz więcej zadowolonych właścicieli i słusznie, bo ta oto technologia ma sporo zalet. Jedną z nich jest to, że można takie projekty realizować zimą i tak też było w tym przypadku, ponieważ budowę tego domu rozpoczęto w grudniu 2022 roku. Ale nie bez znaczenia jest też fakt, że nasi bohaterowie na co dzień mieszkają w domu murowanym, a więc mogą pokusić się o pewne porównanie tych dwóch technologii.
Największym dla nas atutem jest to, że jesteśmy w stanie w ciągu kilku godzin ten dom nagrzać. Nie mieszkamy tu na co dzień, pomieszkujemy, przyjeżdżamy często spontanicznie i w ciągu 2-3 godzin, uruchamiając ogrzewanie na podczerwień zdalnie z domu z Warszawy, jesteśmy w stanie tutaj doprowadzić do temperatury 19-20 stopni. Szczególnie w okresie jesienno-zimowym jest to duża wygoda i komfort. Przyzwyczaiłam się już do odgłosów drewnianej konstrukcji i tego, że podłoga na górze naszej sypialni faluje, bo jest na drewnianym stropie. Pokochałam to, polubiłam.
Wiosna w pełni, słońce rozgrzewa nasze blade po zimie lica, a wraz z tym słońcem wyciągamy ze strychów, piwnic, garaży takie oto na przykład meble ogrodowe, aby rozkoszować się właśnie piękną pogodą. Jak zabezpieczyć taką oto skrzynię, zdradzi nam Paweł. Cześć.
Cześć.
No właśnie, jak zabezpieczyć meble ogrodowe, aby cieszyły nasze oko przez lata?
Trzeba go zaimpregnować odpowiednim preparatem, który będzie chronił nasz produkt na lata, czyli zabezpieczał przed warunkami atmosferycznymi takimi jak opady deszczu, śniegu, czy też niskimi temperaturami, ale także przed słońcem, które może mocno wpływać na strukturę drewna.
I też na kolor i z pewnością obniża walory estetyczne takiego mebla. My tutaj mamy nową skrzynię z marketu, ale wyobraźmy sobie, że sąsiad ma na przykład starą, 3-4-letnią, którą wyciąga właśnie z garażu. Czy on też powinien zabezpieczyć swój mebel?
Oczywiście zarówno stare, ale też nowe meble dobrze jest zabezpieczyć, choćby po to, żeby służyły nam jak najdłużej. Na rynku jest mnóstwo impregnatów, które tworzą powłokę i trzeba ich używać. Dzięki temu meble zabezpieczone są przed warunkami atmosferycznymi, czy też porostem grzybów lub glonów.
I nie jeden z nas mógłby poczuć się zagubiony, będąc w sklepie i stojąc przed wielkim regałem, gdzie jest mnóstwo różnych produktów. Na co powinniśmy zwrócić uwagę?
Przede wszystkim impregnat powinien chronić drewno, czyli zabezpieczać jego powłokę przed wodą, czy też deszczem, śniegiem, ale także przed promieniami UV, jak już wcześniej wspomniałem. Ciekawym rozwiązaniem są preparaty wodne, które nie zawierają rozpuszczalników. Dzięki temu są dużo bardziej komfortowe przy aplikacji.
Zdecydowanie tutaj przy tej otwartej puszce nie czuję żadnych nieprzyjemnych zapachów, więc absolutnie wierzę w to, że tak jest rzeczywiście. Ale powiedz mi, bo tutaj impregnujemy ten nowy mebel, można impregnować stare meble, tak jak powiedziałeś, ale co ile lat powinniśmy ten proces powtarzać?
Drewno trzeba obserwować i działać wtedy, gdy zaobserwujemy pierwsze symptomy, że coś dzieje się nie tak. Czyli na przykład powłoka się łuszczy, drewno szarzeje. Dobrze dobrany impregnat powinien zabezpieczyć powłokę na długie lata. Ten impregnat zabezpiecza powierzchnię nawet do 12 lat. My dziś używamy blokera UV do drewna naturalnego od marki Njord, który jest wzbogacony o specjalny filtr UV. Dzięki temu drewno zachowuje swój naturalny kolor, a wręcz podkreślone jest jego piękno.
Dzięki za obejrzenie odcinka. Napiszcie koniecznie w komentarzach, co Wam się spodobało w tej realizacji, co Was zaintrygowało. A nie bez powodu mówię o komentarzach, bo czasem tam zaglądam i widzę, że nie połacie sympatią do domów letniskowych, a właściwie nie, domów na wynajem. Ten dom, choć ma znamiona takiego domu letniskowego, to nie jest na wynajem. To dom prywatny naszych bohaterów. I mówię o tym, bo często wybierając domy, które Wam prezentujemy, skupiamy się na pewnej cesze, którą chcemy pokazać Wam ku inspiracji. Taką cechą tutaj na przykład była ta właśnie oranżeria, ponieważ to świetne rozwiązanie, które możecie zaadaptować do swojego przyszłego projektu albo domu, w którym już mieszkacie, ponieważ ta bryła i konstrukcja pozwala na dobudowanie takiego elementu. Także napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym projekcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i w komentarzach. Na odcinek zaprosił Njord, producent ekstremalnie odpornych impregnatów do drewna.